Zaraz pójdziemy na wielką wyspę, która jest na środku oceanu, ale tam grasują różne tsunami i te duże, i te małe. Ja chętnie do nich bym dołączył, aż ubrałem maskę do nurkowania, jestem przygotowany. A czy wy, widzowie, jesteście przygotowani? Kliknijcie łapeczkę w górę, kto jest ze mną i zanurkujemy, aby zostać tsunami. Tylko wejdziemy tutaj do środka tego wielkiego teleportu, a wy wejdźcie ze subikiem łapeczką. trzy, dwa, jeden, teraz, pół! I jestem, jestem tsunami, jakie małe, tylko jeden, o nie, jakieś duże tsunami mnie ściga! Jakie wielkie pięć tysięcy! A zostaw mnie, jestem takim małym tsunami. Muszę zjeść coś dużego. O, zjem śmieci, okej, wessałem śmieci. A nie, ściga mnie, jakie wielkie sześć tysięcy, co jest? Chciałbym być takim ogromnym tsunami, ale na razie jestem takim malutkim. O to, o nie, zjadł mnie! Wielkie tsunami mnie szarpało, a ja znowu tu... A tak być nie może, wkurzyłem się. Jeszcze raz. Zaczynam od małego tsunami, gdzie jestem tylko levelem pierwszym, bo na tej wyspie w oceanie robią się tsunami i musimy na początku wciągać takie śmieci. E, nie, nawet nie, nie mogę. <laughs> O, wciągać takie, o, tutaj to dynię mogę, jedną, drugą, nie, wielkie tsunami znowu, zostaw mnie, jestem mały. Mam tylko trzeci poziom. Muszę wciągać na, na, na początku małe rzeczy, ale zobaczcie na to, jestem w kolorze tsunami, znaczy wody. Mam turkusową koszulkę Shiby i też wy możecie mieć taką właśnie, w kolorze turkusu, czyli wody, takiej pięknej na wyspie karaibskiej, norma, ka karabijskiej, karabijskiej, no nieważne. <laughs> Ale patrzcie na to! Fajne koszulki, nowa kolekcja już jest na moim sklepie. Shiby, SmileSlow Team oczywiście i Shiba Team. Jakbyście chcieli, to mam dla was koszulkę, oczywiście w różnych rozmiarach pokażę wam. Tutaj czeka na was piękna koszulka Shiby i możecie być tacy turkusowi jak ja. I tutaj oczywiście jest napisane SmileSlow Team, że to moja koszulka, rozmiary są różne i małe i duże, jakie chcecie, żeby dopasować do siebie. Wpadajcie na mój cały sklep, a tego jest mnóstwo. Jest wielki ręcznik, plakat, poduszki i wiele więcej na smileslow kropka p l. Czekam na was. Możecie się ubrać tak samo jak ja i być w moim teamie do białego rana. Patrzcie, jesteśmy tutaj, mamy poziom szósty. Musimy szybko zjadać, wciągać jakieś rzeczy, aby mieć większe poziomy. Później zostanę największym tsunami na całej mapie i przebiję największy poziom. A zobaczycie jaki, więc oglądajcie samego końca. Wciągamy na razie leżaki całe wciągnąłem! I teraz kolejne leżaki, kolejne, kolejne. Patrzcie już, teraz drzewa mogę wciągać tsunami do środka. A tam jest jakieś małe, zjem je. Uwaga, uwaga, uwaga. Chodź tutaj, porwę cię tsunami. Patrzcie, patrzcie, gonię ją, gonię ją. Jest! Szamałem ją, jakąś dziewczynę, ktoś na pewno się tak nazywała. I mam sto trzydzieści trzy. O nie, tam jest jakieś większe, dwieście. A, zostaw mnie, mam tylko sto pięćdziesiąt. Dobra, zajmijmy się drzewami. Tutaj mamy drzewa różne, wow, ale już mamy sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt i robimy się coraz to więksi. Śmieci już wciągamy, kosze na śmiecie, drzewa całe, patrzcie. E, tsunami dosłownie porywa. O, ale tu jest jeszcze dwieście dziewięćdziesiąt, oni są tam więksi. Patrzcie, o nie, on przede mną wszystko zabiera. O, dawaj mi rzeczy, to, to są moje. <laughs> Jak ja się kręcę tsunami, dobra, wezmę za leżaki. Ile leżaków tu jest? pięć, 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 wszystko biorę. Wszystkie leżaki, patrzcie, ile mnóstwo wciągnąłem do środka. Jeszcze wezmę te pachołki też ściągnę, bo na wodzie może mieć. Już mam trzysta dwadzieścia pięć, to już naprawdę sporo, ale zaraz sobie dokupię więcej, żebym miał więcej za robuxy.
Bo wydam dzisiaj dużo robuxów, dużo pieniążków na to, żeby zostać największym tsunami na całej mapie, jakiej tylko jest. Więc zacznijmy na początku od tych leżaków sobie, żeby wszystkie wciągnąć. Teraz idziemy auta wciągać. Auto! Wrzu! Jaką furę wciągnąłem? Ej, patrzcie, tu jest taksi, wciągamy taksi. I kolejne Mustanga starego, bum, wciągnąłem, co tam? Koparkę wciągnąłem, o nie, tam ma tysiąc sto. O, o, oni są też duzi. Dobra, szybko od nich może się odsuńmy po prostu i lecimy dalej. Przyspieszcie mnie, kliknijcie łapeczkę w górę, widzowie, żebym był szybszym tsunami. Wciągnę jego. O nie, on ma pięć tysięcy, dobra, nie? <laughs> A, zostaw mnie! Mam malutko, to jest większe tsunami. O nie, zbliża się, żeby mnie porwać. A, szybko uciekam. To jest <laughs> o wiele większe. O nie, on jest cztery razy większy. Dobra, szybko, szybko, szybko zwiewamy, on mnie ścigać. Statek wciągnę, uwaga, statek to jest. Wciągam statek! O nie, statek jest dwadzieścia pięć tysięcy. Nie mogę ich wciągnąć. To są... O, one są za duże. dwadzieścia pięć tysięcy statek. Dobra, to nie dam rady. Muszę szukać coś mniejszego. O nie, znowu mnie ściga. Zostaw mnie, czego ode mnie chcesz. Dobra, idziemy teraz tutaj, wciągamy. On mnie cały czas ściga. Ej, kupię sobie tarczę za robuxy i on w ten sposób... A nie, co? Jako przyspieszył! O nie, zginąłem w takim... A, dobra, wiesz co? Odrodź się z twoim rozmiarem. Uwaga, odradzam się za czterdzieści dziewięć robuxów, będę taki sam jak wcześniej. <laughs> Haha, bo wydam dużo robuxów. O, jestem z powrotem. <laughs> Pomimo tego, że padłem, jestem tego samego rozmiaru. Dobra, weźmy się gdzieś schowajmy, może tutaj się ukryję na chwilę. A wam chciałbym pokazać nowe rzeczy na moim sklepie, gdzie jest nowy piórnik, patrzcie na to, SmileSlow Team czeka na was wraz z długopisami nowymi. Wpadajcie zobaczyć, do każdego zamówienia wrzucam trzy nowe zdjęcia z autografem własnoręcznie podpisywanym moim. Wpadajcie, bo byłem na wakacjach, a tam są moje fajne zdjęcia. Dobra, a teraz weźmy, przejdźmy. Link macie w opisie, smileslow kropka p l, tak się nazywa mój sklep. Tam są różne rzeczy, możecie być w moim teamie. A ja patrzcie, wesego, wesego, po! Prawie, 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 prawie. Jak jest, jest, patrzcie, małe tsunami, wciągnę, wciągnę je, wciągnę je, wciągnę je, jest, wciągnąłem. Dobra, elegancko. I teraz zasuwam, o nie, znowu! A, rozwalę, rozwalę ją za to, wkurzyłem się, zemsta, klikam, zemsta, rozwalam ją za robuxy, patrzcie, ona padnie. A, bum! Rozwaliłem ją, kliknąłem zemstę, patrz, ha, pojawił się z powrotem. <laughs> Patrzcie, ta co mi rozwaliła, jest z powrotem, dobra, a my klikamy, o nie, znowu od jednego, serio, muszę znowu zacząć od, ma-, od małego, dlatego, że tamten mnie, no nie, wkurzyłem się teraz, teraz stanę największym tsunami, wszystko wesse, wszystko, co na mojej drodze stoi, dobra, biorę się już za śmieci, patrzcie jak szybko teraz, bierzemy to, trzydzieści, trzydzieści, sto już mamy, dobra, ej, szybko odzyskuję, sto dwadzieścia, dobra, wciągamy teraz tutaj, dwieście, przyspieszam tsunami, bo możemy przyspieszyć, mam taki klik, dobra, trzysta już szybko odrobiłem, okej, zasuwamy, ej, tu mamy V I P a. Ej, tu jest jakiś V I P, a o nie, jakiś tsunami, on ma dwadzieścia trzy tysiące, Peter, co jest? Już mam ponad tysiąc, wciągam domy, patrzcie, domy, jest, ale jeszcze tego nie mogę, jeszcze jestem za małym tsunami, bo nie mogę tego wciągnąć, jeszcze to jest za duże. Dobra, ale weźmy tutaj, o nie, on ma sto tysięcy, ty, co to za wielkie tsunami, patrzcie, tutaj koło mnie stoi.
Jakie wielkie! Wow, dobra, on jest większy, dziesięć razy więcej, nie, jeszcze pięćdziesiąt razy więcej. Dobra, weźmy tutaj, albo nie, sto razy więcej. Dobra, weźmy tutaj, szybko wciągnijmy auto, wciągnę budynek, nie mogę jeszcze, dobra. Uważajmy, tutaj będę wciągał, jeszcze więcej drzew muszę wciągnąć do tego tsunami. Peter ma sześćdziesiąt tysięcy, on nazywa się Smile, ej, to jest mój widz, ej, jestem, ej, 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 to ja SmileSlow, on jest moim widzem, Peter, to ja SmileSlow, nie wciągaj mnie, nie, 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 nie wciągaj mnie, proszę. Ej, to mój widz, to on, Peter, ma na, jest największym aktualnie tsunami, patrzcie, tutaj płynie, płynie, on mnie nie rozwali, ale wy widzowie możecie, wiecie gdzie? Wejść do mojego teamu, na SmileSlow Team, czekam na was, wpadajcie na moją grupę, gdzie możecie razem ze mną pograć, wspólnie pogramy razem, popiszemy, pogadamy jak będziecie chcieli, na mojej grupie SmileSlow Team, link macie w opisie, klikajcie, wbijajcie na moją grupę, czekam na was i tak samo mam tam różne koszulki fajne, możecie sobie wybrać jakie chcecie i być w moim teamie, sklep też macie link w opisie do mojej grupy, wpadajcie po fajne koszulki. Dobra, a my tutaj dalej wciągamy, zaraz mamy dwa tysiące, to już naprawdę dużo. Dobra, weźmy się za jakieś domy, będzie więcej, okej, bierzemy ten dom, wciągamy ten dom, yes, yes, dobra, wciągamy to, oh yeah, on ma już sto tysięcy ten. Wciągamy teraz tutaj kolejny, ten jeszcze nie mogę, dobra, mam dwa tysiące, wciągnę tego małego, chodź tu, chodź tu, chodź tu, wciągnę cię, Puu, wciągnąłem małe tsunami jakieś. Wciągamy tutaj auta jeszcze, jeszcze troszeczkę rzeczy nie mogę wciągać jakby, nie? Dobra, o nie, co to patrz, dwa tsunami się biją największe, o, Peter zaraz zje te, oj, zjadł go? Zjadł go! Peter jest największy! Wow, największy tsunami w, w całym mieście, ale jeszcze nawet tych budynków nie może powalić. Dobra, jeszcze jest za mały. Ja mam dopiero dwa tysiące! Nie, no tragedia, muszę sobie coś podwyższyć. Hmm, może bym sobie coś kupił. E, co byśmy mogli sobie kupić? Weźmy, dajmy hmm, V I P-owy albo tsunami razy jeden kupuję, żebym był większym tsunami. Kupujemy za Robuxy. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Pum, wydałem Robuxy! Jest, jest, mam teraz cztery tysiące! Ale jestem duży, pięć tysięcy raz będę miał, wciągnę tego tsunami. Tam widzę jakieś tsunami. Chodźcie, wciągnę cię, wciągnę cię, supo, wciągnąłem ją, tak jest. Dobra, idziemy tutaj, patrzcie, tsunami na całe miasto się zbliża, największe tsunami! Wszystko zjadamy, wszystko. O nie, ale on jest największym tsunami, musimy u niego, na niego uważać. Peter, nie! On mnie może roz-, rozwalić, o, może mnie zaraz wciągnąć. Jak się wkurzy, to mnie wciągnie. Ja mam dopiero pięć tysięcy. O, budynki wciągam. Ej, budynki już wciągnąłem. No tu są jakieś mniejsze, mniejsze wciągnę. Jest! Jest, Smileywikę wciągnąłem jakąś wickę. Dobra, idziemy teraz tutaj po budynki. Budynki wciągamy. Tutaj, huhu, ale to jeszcze jest za duże. No nie, tego jeszcze nie mogę, ale te budynki mogę, te budynki też nie mogę. O, jeden wciągnąłem. Jedne mogę, drugie nie, bo drugie są za większe jeszcze na mnie. Ale ten jest taki wielki! dwieście osiemdziesiąt tysięcy. Co jest? On ma zaraz trzysta. On w całą mapę może wciągnąć, a ja jestem za mały. No, a weźmy tutaj teraz rozwalmy. Okej, wciągam to. Jo, cały budynek wciągnąłem. Jest, udało się. Kolejny. Dobra, mogę wciągać wszystkie budynki. Yeah. Ile małych tsunami. <laughs> Haha, jakie małe tsunami. Patrzcie, patrzcie, teraz cię rozwalę. Stalowy, stalowy tytan. Co? Patrzcie, jak ucieka. <laughs> Uciekaj, uciekaj, bo jestem większym tsunami. Patrzcie, jak ściga małego tsunami. <laughs> Jakie małe, jakie małe. Zaraz cię wsunę całe.
Pff, jest, rozwaliłem go, rozleciał się na kawałki. Mam dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy tysiące, ale on jest taki większy, on jest jeszcze większy niż ja. Nie mogę na to pozwolić, nie jestem taki mały, on jest taki duży. Eee, muszę go jakoś rozwalić. Dobra, wiecie co? Wezmę sobie rozmiar teraz powiększę. Hmm, może bym sobie kupił podwójny rozmiar, albo czekaj, kupiłbym se potrójny rozmiar. O, tak. Ile by kosztował podrój, potrójny? osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć, czekaj, a tu jest osiem razy dwa, podwójny rozmiar. Dobra, kupuję podwójny rozmiar. Uwaga, pół, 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 klikam. Dobra, mamy teraz podwójny rozmiar, klikam, pum, czterdzieści siedem tysięcy, ale on dalej jest większy. Teraz spróbujmy te budynki. Ej, tego budynka jeszcze nie mogę wciągnąć, jestem jeszcze za małym tsunami. O nie, jeszcze małe tsunami ze mnie, ale wciągnę małych. Dobra, wciągnąłem. Uuu, tu jest jakieś duże, tysiąc pięćset. Chodź tutaj, wciągnę cię, wciągnę cię, patrzcie, jestem jak ucieka. <laughs> Dobra, mam pięćdziesiąt tysięcy, jeszcze musimy większego. O, wciągnąłem ją! Sama weszła we mnie. Dobra, idziemy na ten budynek, na ten budynek, przewrócę ten budynek, przewrócę go! Pff, nie przewróciłem go, no nie, on jest za duży ten budynek. Ale ten jaki jest wielki, co jest? Dobra, chodźmy teraz tutaj, spróbujmy na ten budynek, na te mniejsze budynki, uwaga. Te mniejsze budynki, jest, wciągam, wciągam, jest, wciągnąłem wieżowce, dobra, coś się udało. Wciągamy kolejny, dobra, siedemdziesiąt tysięcy. Oh yeah, rośniemy w siłę, dobra. Teraz tu nawalamy, może bym sobie kupił jeszcze razy trzy, dwieście osiemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt, dobra. Wydaję teraz trzysta robuxów, żebym był jeszcze większy, dobra, kupiłem sobie. A nie, bomba atomowa. Nie, nie chciałem kupić bomby atomowej, pomyliłem się! Nie! Nie chciałem tego kupić, pomyliłem się! Nie chciałem kupić bomby atomowej! Nie, ja chciałem kupić y, powiększenie! A, wkurzyłem się. Ej, źle kupiłem, serio. Źle kupiłem i poszły robuxy. Pff. <laughs> No nie, chciałem kupić to, powiększenie, czyli rozmiar chciałem kupić. O nie. I co teraz? Nie mam robuxów. <laughs> Skończyły mi się robuxy! A, najgorzej, dobra, musimy dojść do miliona. Tak czy siak jeszcze kupiłem, wydałem pięćset robuxów, nie wiem, czy było warto. Dobra, weźmy teraz tutaj. Zasuwajmy, zasuwajmy, jeszcze mamy osiemdziesiąt tysięcy. Wrzu, lecimy dalej, musimy troszeczkę pozbierać. Mam bombę atomową, którą, którą mogę użyć, ale on by padł. On ma milion! <gasps> Jo, milion, dobra, muszę go rozwalić, muszę go zjeść. Ale muszę mieć powyżej miliona. Dobra, weźmy tutaj to wtedy wszamajmy. Dobra, tu jeszcze musimy kolejny mieć. I spróbujmy to. Uwaga, uwaga. Nie, tego nie dam rady, nie dam rady. Muszę na te mniejsze wieżowce iść po prostu. One się pojawiają tutaj. Te budynki, te budynki, jest, te budynki mogę. Te budynki już wciągam, tsunami wciąga. Co jest pode mną? Patrzcie, jakie małe rzeczy. Wciąga wszystkie. Wziu, tutaj wciągamy kolejne, patrzcie. Ej, chodźmy na statek, tam były statki, właśnie. Ja nie mogłem ich wcześniej ściąg- wciągnąć. Ej, tu będą gdzieś statki, których nie mogłem wciągnąć na początku.
Yy, u, ona tam gdzieś wleciała, patrzcie. Wciągnę wszystko. Uwaga, wciągam ją, wciągam ją, wciągam ją. Bum, wciągnąłem ją. Dobra, dziewięćdziesiąt dwa tysiące, dużo mi podskoczyło. Tam są statki te właśnie, za dwadzieścia tysięcy. Spróbuję je teraz wciągnąć. Wciągnę te statki, wciągam statki, uwaga, tsunami na statek! Pff, wciągnięty od razu. I kolejny będzie gdzieś tutaj. Kolejne! Pfu, jakie małe! I kolejny, ale wielkie tsunami już ze mnie jest spore. Wszystkie statki wciągam po prostu. Okej, rozmiar teraz robię większy. Bum! dwieście czterdzieści sześć tysięcy! Oh yeah, dobra, już jestem sporo większy. Dobra, a ja jeszcze zrobię do ponad dwóch milionów, żebym miał mi jeszcze... O nie, Peter jaki wielki, on wciąga największe wieżowce! On wciąga... Ale tego jeszcze nie może, patrzcie. Tego jeszcze nie może wciągnąć, on jest za mały. O nie, wciągnął, dobra. Pff. A czekaj, a zrobimy, zobaczymy, uwaga, uwaga, uwaga. I wciągnie czy nie? Wciąg wciąga wszystkie, no, wciąga wszystkie. Myślałem, że nie da rady, ale ja jestem drugim największym po prostu tsunami i się z nim mierzę. Dobra, teraz nawalamy dwieście sześćdziesiąt tysięcy. Chodźmy boki teraz, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. Zaraz jak bombę atomową puszczę, to rozwalę wszystkich, ale nie chciałbym. Dlatego, że muszę Petera pierwszy rozwalić. Dobra, uwaga. Szuf, tu wciągamy dwieście sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. Co jeszcze bym mógł? Nie ma budynków, on wszystkie budynki wciąga, no. O, dawaj mi budynki, zostaw mi trochę budynków. Dobra, lecimy dalej. On wszystkie wciąga od razu. O nie, na mnie leci, na mnie leci, na mnie leci. O, wciągnę ten, ten jest mój budynek, mój budynek, mój budynek. Jest, wciągnąłem, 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 dobra, mam. Wieżowiec wciągam, uwaga, wlecę wieżowiec i... Pff. O, jest, wciągnąłem go, wciągnąłem wieżowiec. Dobra, mogę wciągać wieżowiec, ale ten spróbujmy, uwaga, ten jest większy, ten jest większy. Czy go walnę, czy go walnę, czy go walnę? I jest, wciągnąłem go! Jest, mogę, jest. Dobra, udaje mi się, udaje mi, ja mam czterysta dwadzieścia tysięcy, doganiam go. On ma półtora miliona. On idzie na to, nie, on idzie na ten większy wieżowiec. O, o, z jego wieża Eiffel, o, wieżę całą wciągnął, no nie, nie zostawił mi. czterysta dwadzieścia tysięcy mamy, dobra. Yy, no, jeszcze za mało, jeszcze za mało. Muszę powiększyć zaraz swój rozmiar. Dobra, ale teraz musimy to wciągnąć, to wciągnąć. Dobra, poczekam na wieżowce, które się pojawią. On się pcha, on się pcha. Nie, to będą moje, to będą moje wszystkie. Wciągam tutaj, patrzcie, jak to wszystko zostaje wciągnięte przez wielkie tsunami, jakby było w prawdziwym życiu. I o, ale by wszystko zostało wciągnięte. O, mój, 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 nie! Dwa tsunami lecą, dwa tsunami, kto pierwszy? Nie! Wciągnął pierwszy. Tu jest kolejne, tu jest kolejne, tu jest kolejne, zostaw moje! Wciągam! Pff, jest, wciągnąłem czterysta pięćdziesiąt tysięcy. O, mam milion sześćset. Jeszcze jest większym tsunami ode mnie. Ja jestem małym, on jest jeszcze większym. Dobra, weźmy teraz, zaczajmy się. Uwaga, zwiększę może swój. Uwaga, zwiększam. O, czekaj, tam jest, tam jest, tam. Bum, rozmiar zwiększyłem, dziewięćset tysięcy, mam dziewięćset tysięcy, dobra, dziewięćset tysięcy, dziewięćset tysięcy, patrzcie, zaraz stanę w największym się. Tak jest, o, ma milion sześćset, ja mam dziewięćset tysięcy, proszę państwa. Zaraz go wciągniemy, uwaga, kupię i go wciągniemy. Kliknijcie łapeczkę w górę, powiększę swój rozmiar, on się tego nie spodziewa. Uwaga, uwaga, zaraz to zrobimy. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Uwaga, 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 uwaga. I teraz wlatujemy w niego. trzy, dwa, jeden. Pom!
O, ścigamy go, ścigamy go! Jest, rozwaliłem go! <laughs> Jestem największym tsunami na mapie! Jo, ale jestem duży! O, jestem największym tsunami, mam milion dziewięćset! Jo, dwa miliony! Dwa miliony! Huu! Ej, jestem największym tsunami na całej mapie, już nikt nie jest większy, wszystko. <laughs> Całą mapę normalnie, po, po, wszystko wciągam po kolei. O, tam ma Smilewika dziesięć tysięcy, uwaga, ścigam ją, wciągnę ją, patrzcie. Zaraz będzie po niej, zaraz będzie po niej, zaraz będzie po niej, nie ma odwrotu, nie ma odwrotu, wciągnę ją i... Po, została wciągnięta dwanaście tysięcy. Dwa miliony mam, wszystko wciągam, kogo chcę, jakiego chcę. Peter się wkurzył. Nie, wyczyszczę całą mapę, no nie, nie dostałeś rozmiaru, co? A on do mnie pisze po prostu. Patrzcie, <laughs> napisał do mnie. Wyczyszczę mapę. On się wkurzył, nie dostałeś rozmiaru, yo. Ale się wkurzył, napisał do mnie, że wyczyściłem mapę całą. Wyczyszczam całą mapę, co chcę, wciągam. Dwa miliony i już nie wiem, czy da radę tu mieć więcej, już mi się nie ładuje, ej. O, o, ej, dwa miliony sto, załadowało mi się. Dobra, jeszcze więcej spróbujemy. Lecimy na te wieżowce, uwaga. Ale już nawet nie wiem, kogo zjadam pode mną, oni są tacy mali. Dobra, teraz tutaj wciągamy kolejny wieżowiec. Budynki, pół, ej, ale on jest serio duży, patrzcie. Wciągam wszystko, wieżowiec wlatuje i wieżowiec porwany. Uhu, dwa miliony sto. Teraz tutaj wciągam, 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 idzie. Jaki cień wielki, ej, patrzcie na ten cień. <laughs> Na mój cień jaki. Wszystko wciągamy po kolei. Sprinta daję. Okej, i teraz wciągamy, wciągamy Turbo Snail. A teraz wysadzam, bomba atomowa, bomba atomowa leci. dziesięć, osiem. Uwaga, kliknijcie łapeczkę w górę szybko. Kto nie zdąży kliknąć, to jest bambikiem. Klikajcie łapeczki i pamiętajcie o subskrypcji. trzy, dwa, jeden, klikajcie teraz. Walnie bomba, walnie bomba, walnie. Bum! Walnęła, wszystkich pokonałem. Wszystkie tsunami zostali rozwaleni. Jo, wszyscy spadli, patrzcie. Wszyscy spadli z rankingu po prostu. Bomba rozwaliła inne pozostałe tsunami. Zostałem sam na mapie. LOL. Ej, dobra, jestem największy, jeszcze jestem sam na mapie całej. Woo, SmileSlow Team! A jak wy chcecie być w teamie Shiby albo moim na przykład, wpadajcie na moją grupę, dołączajcie, pogramy razem w różne gierki, jakie chcecie. I wpadajcie też po moje fajne koszulki, które mam i na Robloxie też są. Na mojej grupie link macie w opisie, wpadajcie po fajne koszulki i też na mój sklep smileslow kropka p l. Czekam na was. SmileSlow Team albo Shiba Team!